Siemka, ale mamy zimę. Boże, wszystko mi zamarzło. Jadę z Katowic, jestem już w Tychach. Wjechałem w las. No i mamy lód na drodze. I to taki solidny. Musiałem trochę spuścić z ciśnienia, ale, <laughs> ale wciąż jadę. Cóż, dzisiaj mamy taki dzień z cyklu e, zobaczymy, ile ujadę. <laughs> Nie, nie mam pojęcia gdzie, ale no jakiś tam plan jest, na razie się nie będę zdradzał. Jedziemy w góry, bo góry wzywają, oczywiście, wiadomo, nie? Najgorsze mrozy, trzeba jechać w góry. Więc póki co to do Pszczyny, jak, jak będzie dobrze, to dojadę. Zobaczymy, może się uda, nie? Kto wie. <laughs> Cześć. Siemanko, ponownie witam was. Przejechałem już Pszczynę. Skończyły się lodowe drogi na szczęście. No i co, jestem na jedynce na, stan, na chwilę obecną. Jest całkiem w porządku, słońce świeci w ogóle. Bardzo dobrze się jedzie. Ruch jest taki trochę, no powiedzmy, dyskusyjny, ale nie ma dramatu. Momentami pobocza na krajówce są w średnim stanie. Trzeba o tym pamiętać, że jest kupę lodu i mamy wąski pasek. No to jestem w Bielsku. Wypogodziło się pięknie. Zjem coś w Żabce, napiję się kawy drugiej. No i spróbuję podjechać pod ten Przegibek. Bo docelowo, no w sumie jeszcze nie mówiłem, ale docelowo prób- będę próbował się dostać na Żar. Ale czy to się uda, to nie mam pojęcia, bo nie wiem, w jakim stanie jest nawierzchnia. Jak nie będzie lodu, to kto wie, może się uda. Kto wie.
No siemka, jakoś to idzie, powiem wam. Chociaż łatwo nie jest. Zerwał się wiatr, za Bielskiem zaczął tak wiać. Ale trudno. Można się było tego spodziewać, jak jest ładna pogoda, to zazwyczaj wieje. A jest to wybitna pogoda, bo mamy bezchmurne niebo. Jest naprawdę pięknie.
Ale zjazd będzie zabawny. To na pewno. Już ja to widzę, jak ja zjeżdżam. O, już to widzę. Dobra. Teraz do rzeczy. Ile mam na liczniku? Na liczniku mam osiemdziesiąt pięć kilometrów. Pytanie, co teraz zrobić? No bo godzina jest jaka jest. Która jest godzina? piętnasta dwanaście. A to mam niecałą godzinkę i będzie po zawodach. Więc może spróbuję wrócić do Bielska. No najpierw Bielsko, a potem się zobaczę, tylko nie wiem jaką drogą, bo przez Przegibek nie chce mi się drugi raz jechać. Jakoś, jakoś nie mam już ochoty. Więc pewnie objadę to okrężną drogą, wcale nie jest lepsza. No ale no jest jakiś plan, a potem się zobaczy.
Ogólnie zjazdy w zimie jest, to jest duży problem. No, człowiek jest cały sztywny, wypatruje każdej przeszkody. Tak jak na Przegibku na zjeździe były takie małe, małe kawałeczki lodu. To jest cholernie zdradliwa rzecz. Jak wjedziesz na coś takiego, to jesteś w stanie na, na zjeździe się wywrócić i to tak konkretnie. A na zjeździe no nie jedziesz pięć na godzinę. Więc trzeba nieustannie wytężać uwagę. Tutaj nie jest tak źle, aczkolwiek widziałem fragmenty, że pod tym kopnym śniegiem, który jest całkiem w porządku, no jest oczywiście lód, no. Więc no. Trzeba być skupionym i być świadomym zagrożeń, po prostu. Ależ ja uwielbiam tą górkę. Boże, jak ona boli. Po tym takim bezruchu, po wjeździe na szczyt. A dzisiaj mnie wyjątkowo bolą wewnętrzne części ud. Dawno mnie tak nie bolały, jestem w szoku, ale, ale w sumie to, co to za problem. Jak nie boli, to co to za jazda, nie? Wiadomo. To pięknie. No pięknie jest, ale z tym wiatrem to jest sztos po prostu. To bardzo dużo zmienia jednak, nie oszukujmy się. Chociaż zamiecie śnieżne na szczytach też mają swój urok, nie? Jak ci broda zamarza na przykład, wchodzisz do schroniska i leje się z ciebie. Boże święty. O właśnie. A jakoś to idzie. To było z dziesięć lat temu. Jechałem autem i było tak jak dzisiaj, dosłownie, nie wiało, było jeszcze więcej śniegu, była czarna droga. Kurczę, i od tego czasu właśnie miałem nadzieję, że będzie mi dane tu przyjechać w takich warunkach i się wyluzować po prostu. To, co, to, co dzisiaj widzę przed sobą, to jest po prostu coś pięknego. Naprawdę warto było.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 baby, you.
No i cóż, jesteśmy na dole. Decyzja została podjęta. Zaraz będzie ciemno praktycznie. Więc stwierdziłem, że dobra, wysilę się, podjadę na Przegibek z drugiej strony. Jedziemy do Bielska. No i z Bielska wrócimy pociągiem. No bo już mnie tak bolą mięśnie na tyłku, że Jezus Maria, nie, nie wiem, co się dzieje teraz, jak, jak zrobiłem przerwę w tym sklepie. Dosłownie kilka minut, to myślałem, że, że mi dupa odpadnie, szczerze mówiąc. No ale cóż, tak to jest, jak się jeździ raz na dwa tygodnie, jeszcze człowiek się rzuca, nie? Na góreczki. Ale i tak nie żałuję. Czy no, jeszcze, jeszcze nie podjechałem do Bielska, więc no, jeszcze się będzie działo, nie powiem. Pozdrawiam. Już od jakiegoś czasu podjeżdżam pod Przegibek z drugiej strony, oj, dawno tutaj nie jechałem, ale jedzie się całkiem w porządku. Tylko że słońca już praktycznie nie widać. Oj, naprawdę się zrobiło tak naprawdę zimno. No, że nie ma co nawet czekać, stać, tylko nagrywki się robi w takim trybie chodzącym. Nie wiem, co się dzieje z tymi udami.
Ale cóż, najlepszym sposobem na taki ból, przynajmniej u mnie, zbicie sobie przysłowiowego klina i po prostu robienie kolejnego podjazdu. Bo wtedy nabiera się temperatury, ten ból prędzej czy później ustępuje. Po kilku minutach już można sobie jechać. Ale najgorsze są starty, bo to po prostu boli niemiłosiernie. Nie wiem, co się dzieje. No te mięśnie chyba pośladkowe czy jakieś tam. Chryste Panie. No boli jak diabli, no. No ale cóż. Może, może ma boleć, żebym zapamiętał, jaki to był piękny dzień, który się powoli już kończy. Pozdro. No ile razy już tak miałem. Jedziesz z tym bólem, walczysz, wmawiasz sobie, wiecie, że to mój przyjaciel, że ból jest moim przyjacielem, po prostu. Nie ma... Matka, autobus <laughs> zaraz mnie przejedzie. No, także w temacie bólu to swego czasu byłem specjalistą, naprawdę. Teraz to jest, to jest pikuś. Pozdro. No, zaczęły się agrafki. Całe szczęście, że nie są to alpejskie agrafki, tylko takie lokalne, wiecie. Że pół biedy. O Boziu, jest szczyt przełęczy. W końcu. No to teraz już Bielsko. Nawet nie staję, bo potem pewnie już nie wsiądę. Z powodu bólu. Ale czuć kiełbaskami. Kurczę, kuchnia jeszcze chyba otwarta. Pamiętam, jak lata temu jadłem tu fasolkę po bretońsku. Boże, jakie to było dobre. Zjeść taką fasolkę na, na szczycie przełęczy. Coś cudownego. No ale to nie jest ten dzień.